Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj kolejna propozycja na wykorzystanie cukinii. Będą to niesamowicie smaczne kotlety z cukinii. Do przygotowania tej pysznej potrawy potrzebne będą cukinie, jajka, por, czosnek, marchew, kasza manna, ser żółty, bułka tarta, koperek, olej do smażenia, pieprz i sól. Zaczynamy od przygotowania cukinii. Odcinamy końcówki cukinii i dwie cukinie ścieramy na tarce o dużych oczkach. Do startej cukinii wsypujemy około łyżeczki soli i całość dokładnie mieszamy z solą. I tak przygotowaną cukinię odstawiamy na około dwadzieścia trzydzieści minut, aż puści sok. W tym czasie możemy przygotować pozostałe składniki. Ser żółty ścieramy na tarce o dużych oczkach. Następny składnik to por. Nieduży kawałek pora o długości około dziesięć centymetrów kroimy wzdłuż na cztery części i drobno siekamy. Koperek również drobno siekamy.
I wracamy do naszej cukinii. Cukinię przekładamy na sito i dokładnie odsączamy. Można również odcisnąć ją w rękach. A sok z cukinii możemy wykorzystać na przykład do zupy. Następnie na tarce o małych oczkach ścieramy marchew. I można to zrobić bezpośrednio do miski z odsączoną cukinią. Wszystko razem mieszamy. Dodajemy starty ser. Wsypujemy posiekanego pora. Wsypujemy również posiekany koperek. I całość mieszamy. Następnie wbijamy dwa jajka. Dodajemy łyżeczkę papryki słodkiej. Posypujemy świeżo mielonym pieprzem do smaku. Przeciskamy przez praskę dwa trzy ząbki czosnku według własnych upodobań i mieszamy. Na koniec wsypujemy cztery łyżki kaszy manny. Dokładnie mieszamy. Łyżką nabieramy porcję masy cukiniowej i formujemy kotlety. Uformowane kotlety obtaczamy w bułce tartej.
I kładziemy na dobrze rozgrzany tłuszcz. Kotlety smażymy na średnim ogniu przez około pięć sześć minut z każdej strony. Na początku najlepiej smażyć pod przykryciem. Kotlety obracamy, gdy od spodu będą już rumiane. A z drugiej strony smażymy już bez przykrycia. Usmażone kotlety można wyłożyć na ręcznik papierowy, aby odsączyć je z nadmiaru tłuszczu. I tak kolejno smażymy wszystkie kotlety. Polecam, kotlety są bardzo, bardzo smaczne. I przy okazji bardzo dziękuję za wszystkie przemiłe komentarze z poprzedniego filmu. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!